Łożku! Ale specjalnie pewnie tam twórcy tą linkę postawili, żebym chciał na nią wbiec, a tam coś wybucha. To akurat szanuję taką akcję. Serwus, ja jestem nairod i witam was w kolejnym materiale z Dying Light 2. No i moi drodzy, w poprzednim filmie bardzo, ale to bardzo dużo się działo, czego zresztą byliście świadkami, jeśli oczywiście go oglądaliście, jeśli nie, to zapraszam serdecznie, link do całej serii w karcie. Natomiast słuchajcie, teraz lecimy powiedzieć synowi i ja pozapominałem imiona. Gratulujcie mi serdecznie, że pozapominałem te imiona. Chyba troszeczkę już nie mam miejsca w ekwipunku, mam bardzo dużo śmieciowych broni. Znaczy jeszcze mam miejsce, ale ono mi się może w każdej chwili skończyć tak naprawdę. Tak więc lecimy w tym momencie do Nie, Alberto to chyba był tata. Tak? Alberto to był tata, Alberto chyba zginął. Właśnie. Bodajże. A my idziemy powiedzieć Vincenzowi, tak. Czyli idziemy powiedzieć Vincenzowi o tym, że jego ojciec Alberto w trakcie akcji niestety został zabity przez peacekeeperów. No oczywiście <clears throat> dziwnego. Na miejscu peacekeeperów też bym za taką dywersję pokarał agresorów, ale co tu się dzieje na bazarze? To wygląda tak, jakby tu nikogo, znaczy na pewno tu nikogo nie ma. Drzwi jakieś takie wyłamane. Ty cholera, jeszcze się okaże, że
No to chyba tyle. Pozamiatane.
peacekeeperzy tutaj są.
Bronili się zbyt zaciekle.
Oho!
Bo to tchórze. Mówiłem ci przecież.
Najgorzej.
Co robimy z jeńcami? Wrzucamy ich do lochów?
Chyba że chcesz ich najpierw wyruchać. Patrz. To grubcio.
Zabili grubcia?
Najwyraźniej. Ale chyba tylko jego.
Trzeba powiedzieć Anderson.
No a gdzie ona jest?
Powinna tu być dawno temu. Poszukam jej.
To się nieźle porobiło. Kurde, no a według planu...
Kurde no, nie mogłem. Niestety nie miałem możliwości tutaj za bardzo... Aha!
Przestań się wygłupiać! Zapamiętaj sobie!
Ej, ale wy wiecie, że te drzwi są zamknięte.
Gotowy, dupku!
Dobra, to najwyraźniej jest potężny błąd.
Chyba mam
Mam pytanie. No. Ty gość tędy też przeszedł. A, bo te drzwi są za... Dobra, nieważne. Ja nie mogę w to. No to teraz fajna imersja, kurde.
No to dawaj!
Szkoda, że nie dało się tego zrobić po cichu. Ja nie lubię robić po cichu, ale akurat w tej sytuacji było wyjątkowo dobra okazja na to. No tylko niestety gość patrzył od razu w naszą stronę na samym początku, więc było słabo. No i przy okazji nieprzyjemny bug. No trudno, zdarza się. I co tutaj z ludźmi na bazarze się stało? Okej, jest ich więcej.
Oby tak Matt zajął się tymi przeklętymi renegatami. Nie chcę, żeby moje imię wyryto na jakimś
Są już rozkazy?
Anderson nadal nie ma?
Chyba bym nie pytał, gdybym ją widział, nie?
Ten nie wygląda na stróża prawa.
Żyłka pęknie.
Ja w ten sposób mnie zobaczy. Czekajcie. A co jeśli sobie wezmę... Pyk.
Lepiej tutaj niż koczować na statku.
To nie brzmiało jak gryzoń. Rzeźnik to nasz największy wróg. Jest odpowiedzialny za bombardowania w Czarnym
Organizacja jak u tych szmaciarzy, co nie?
Nie no, aż tak źle chyba nie jest.
Nie zatrzym... Pora posłać go.
No nie no, czemu? Nie mogę w to. Dobra, słaby na szczęście był, więc...
To jeden z nas.
Inni mnie zauważyli, bo nie wiem.
Powiedz. Ktoś widział, co tu się stało?
Długo nie żyjesz?
Co jest?
Szkoda, że nie mogę robić takedownów z przodu, nie?
Wystarczy zobaczyć, żeby załatwić. Biedak wygląda mi na trupa.
To źle wróży.
Nie podobał mi się ten dźwięk.
No to udało się to zrobić w miarę po cichu. Więcej ich tu jest, bo nie, o większej ilości przeciwników mi nie wiadomo póki co. Idę zobaczyć na razie, czy są tu jeszcze jacyś peacekeeperzy. Ale chyba już nie, chyba można zająć się na spokojnie uwalnianiem jeńców.
Dzień dobry, panowie.
Jesteście wolni.
Myślałem, że to już koniec.
Nie mogę uwierzyć, że Karl zdradził.
Kurwa, pielgrzymie.
Karl zdradził, wiadomo.
Że ty nas wydałeś, ale Karl?
Gdyby nie on, stróżowie prawa by nie zaatakowali. Ale zwiał zaraz po wybuchu.
Na wyższym poziomie są kolejni.
Dobra, pójdę tam. Uciekajcie. Hej.
Aiden?
Nie bójcie się. Już dobrze.
Dziękuję.
Cześć, Sophie. Gdzie jest Vincenzo?
Aiden, uważaj!
Mnie za ciebie ozłoci. Kurwa!
Raczej obszcza złotym deszczem. Wstawaj.
Dzięki!
Jesteśmy...
Skąd się gościu wziął?
Koniec.
Aiden! Aiden! Wyłaź, tchórzu!
A, więcej ich jest.
Zejdź tu i walcz!
Odejdź stąd, Anderson! To teren bazaru! Aitor nadal może się wycofać!
Niby dlaczego? Wygrywamy! Jesteś naprawdę głupi. Zejdź tu i walcz! Przestań używać swoich kumpli z bazaru jako żywych tarcz! Aiden, nie!
No co, mamy sobie z nimi nie poradzić? A Anderson to... <laughs> Gość na hita schodzi, no to bez przesady, no. Naprawdę, jak ci wasi żołnierzyki na hita schodzą, no to... Szanujmy się, naprawdę.
Gin!
Ała.
Nie rozumiem, czemu...
No jeszcze, kurde, z szarży zabita.
Aiden, dostajemy raporty, że ludzie Aitora się wycofują. Plan zadziałał. Odcięliśmy im światła, a zarażeni zrobili z nich papkę. Bez nich nie mają szans. Aitor wycofał swoich ludzi. Są w tunelach metra. Tamtędy nie dostaniemy się do centrum. Karl nas zdradził. To on poszedł do stróżów prawa i ich ostrzegł. Twierdził, że chciał powstrzymać rozlew krwi, ale tylko wszystko pogorszył.
No więc zauważyłem.
Teraz ja rządzę bazarem.
No i świetnie.
Gwarantuję, że pokonamy Aitora. Zabiorę cię do Central Loop tak, jak obiecałam.
Sophie kieruje bazarem! Za Sophie!
Wiecie, ilu gnojów z SP potrzeba do wymiany żarówki? Żadnego! Bo są zbyt martwi, żeby cokolwiek wkręcać.
Alberto nie żyje.
<laughs> Nie psuj atmosfery, Aiden.
Jasne.
Mówię poważnie. Zginął podczas wysadzania wiatraka.
Jak to się stało?
Przeprowadzaliśmy plan Vincenzo. Potem jednak Alberto musiał zastąpić syna. Poświęcił siebie samego, żeby wysadzić wiatrak.
O kurwa. Za Alberto!
Za Alberta!
Więc... gdzie jest Vincenzo?
Na zewnątrz. Rozejrzyj się.
No. Witam serdecznie. A jakoś tak nie mogę za bardzo na ciebie wchodzić, widzę. A szkoda, bo chętnie bym to zrobił. To był twoje itemy, Anderson. Tak więc cóż, taka sytuacja. Witam, to Alberto? Znaczy Vincenzo? Witam Vincenzo.
Vincenzo...
Udało się, Aiden! Mój tata naprawdę to zrobił!
Twój ojciec chciał, żebym ci przekazał, że zawsze był z ciebie dumny. Bardzo dumny.
Co? Dlaczego ty mi to mówisz, a nie on?
On nie żyje, Vincenzo. Umarł za bazar.
Czy cierpiał, kiedy umierał?
Nie, był szczęśliwy z twojego powodu. I dlatego, że udało mu się zrealizować twój plan.
Dziękuję, że byłeś przy nim, Aiden.
Twój tata był kozakiem, Vincenzo.
Ja, Alberto był równiachą i dobrym rzemieślnikiem.
Jak na frajera. Jak na nieudacznika. Tak o nim mówiliście.
Akurat Barney zawsze go doceniał.
Gdybyśmy mieli więcej ludzi takich jak Alberto, especy dawno byliby wspomnieniem. Idź, pogadaj z Vincenzo. Już! Wykonałeś cholernie dobrą robotę, Aiden. Pokonamy SP i pomożemy ci się dostać do centrum. Teraz jesteś jednym z nas, bracie. Jesteś częścią rodziny bazaru.
Dzięki, Barney. Powodzenia.
Powodzenia, pielgrzymie.
A wiecie co, ja chciałem wciąż wiedzieć, kto zabił tego komendanta.
Gdzie jesteś?
Naprawdę.
Czekam na ciebie u dziewczyn.
Bo wciąż <laughs> najbardziej podejrzany jest Barney.
Przejście do centrum jest zablokowane.
Naprawdę. No ale w sumie, czemu nie?
Przyjdź tu szybko. Nie mamy czasu.
Dobra.
Ważne, że nie żyje, tak?
To kto go zabił, już jest mniej ważne.
Kwasy między nami to już przeszłość.
No to lecimy pogadać z jakiekolwiek kwasy. No to spoko, no. No ja miałem spore kwasy, bo chciałem cię zabić przez jakieś kilka odcinków. Ale dobra. Idziemy do Hakona. Hakon chce z nami pogadać. Oczywiście musi być cutscenka, bo normalnie to bym powiedział przez krótkofalówkę. Czy tam w zasadzie to nie jest taka krótkofalówka, no okej. No ale ważna informacja ma do przekazania, więc musi się spotkać. Spoko, spoko. Lecimy oczywiście, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, koniecznie. Nie wymkniecie się z tego materiału bez zostawienia lajka. I co tamkolwiek jeszcze byście chcieli zostawić, to byłbym wdzięczny. No. Gdzie ty jesteś, Hakon? Gdzie jest ta twoja kierówka? To, kierówka, kurde, kryjówka. To jest tam, gdzie na początku gry jakby dałeś nam jakiś tam pierwszy inhibitor. Znaczy, to nawet nie był inhibitor, to był ten wdychacz do leczenia się. Chyba tam. Zaraz zobaczymy. Tam jest jakaś akcyjka, ale mówiąc szczerze, nie chce mi się jej w tym momencie wykonywać. Wolę lecieć do misji. Tak więc to też zrobimy. Czekajcie, jakoś tu się tak dostanę. O, tak, da się. Lubię parkour w Dying Light 2, jest zawalisty, serio. Tak, to zdecydowanie jest ta lokacja, gdzie byliśmy na samym początku gry.
Oby Jack Matt zajął się tymi przeklętymi renegatami.
Znaczy nie wiem jeszcze nie jest, nie, tak, zdecydowanie ta, owszem. Chyba mam ten mural już zebrany, nie jestem pewny, tak mi się wydaje. Najwyżej, jak nie, to sobie kiedy indziej go poszukamy jeszcze, dokładniej. A tymczasem idziemy pogadać z Hakonem. Dzień dobry, Hakon, żyjesz jeszcze, stary druhu?
Hakon!
No, nareszcie.
Żyje.
Chodźmy.
Świetnie, nie będzie trzeba go znowu ratować.
Kiedy Jana usłyszała, że idziesz, zwiała z salu.
Czy znowu, kogoś innego ratować, tak?
Chyba niezbyt cię lubią.
Dokąd?
A, jednak będzie trzeba go ratować. No ja pierniczę. Za wcześnie. Za wcześnie pochwaliłem.
Spokojnie, pokaż.
W serce dostał gościu. Nie no, w ramię bardziej, nie w serce.
Pomogę, pokaż. Spokojnie, wyliżysz się. Co to? Rana po Łazarzu? Zabiłeś Lukasa.
Gdyby nie ten kastet, cała robota trwałaby kilka sekund. Miałem go za twardszego.
Co ty pierdolisz?
Nie ma sensu się teraz wypierać.
Wyciąłeś mu tatuaż i podłożyłeś Barneyowi?
Waltz, on zlecił zabójstwo.
Nie mówiłeś, że pracujesz dla Waltza.
O kurde, teraz się porobiło.
Nie rozumiesz, młody.
Waltz by mnie zabił, tak jak Dylana. I każdego, kto odmówił. Muszę się stąd wydostać, dlatego milczałem.
Dlaczego? Wiesz, że to on mnie kiedyś torturował.
Nie mówiłem ci, żeby cię chronić. Co z tego, że dowiesz się czegoś o swojej siostrze? Waltz cię zabije.
Gdzie on jest?
A, kurwa!
Gdzie jest Waltz?
Mam się z nim spotkać pod fabryką aut. W tunelu GRE. Aiden, ja tu kurwa zginę, czaisz? Zabiją mnie. Odejdziesz? Zostawisz mnie?
Aż kurde debilu jeden, no.
Zostawić, żebyś zdechł.
A nie zostawisz?
Najpierw znajdę snajpera.
Dobra, Hakon, słuchaj, następnym razem to ci łeb odetnę i powieszę na haku.
Życie za życie. A potem kurwa koniec.
Teraz to się, Hakon, wkurzyłem na ciebie. Gdzie jest ten strzelec?
Widzisz tego snajpera?
Nic nie widzę.
Użyj lornetki.
Stul ryj. Mam dość twoich mądrych rad.
Wiem, zjebałem.
I może na tym poprzestańmy.
No spróbujmy. Czekajcie, nie mogę się poruszać, jak mam lornetkę wyjętą, więc to jest trochę problem. Czy będzie do mnie strzelał ten snajper? To jest pytanie.
Te bełty lecą szybko i daleko. Znajdź coś, za czym się schowasz.
Tam jest.
Powiedz mi coś, czego nie wiem.
No i... Dobra, no trzeba będzie gościa załatwić.
To nasz największy wróg. Jest odpowiedzialny za bombardowania czarnych oddziałów.
Mhm, tędy przejdę.
Odpady chemiczne.
Mam oczy, Hakon.
Aiden, jesteś cały?
Tak, nic mi nie jest.
Widzę go, jebaniec. Trzyma się dachu. Strzelaj zbiorniki.
Oszku!
Ma sokole oko.
Skąd to? Ja żadnego zbiornika tam nie dostrzegłem, nie? Ale specjalnie pewnie tam twórcy tą linkę postawili, żebym chciał na nią wbiec. A tam coś wybucha. To akurat szanuję taką akcję. Nie strzelaj teraz, ja to teraz linki używam, jestem nietykalny. Ach, kurde, jakiś renegat.
Rzucił drabinę.
Maskę renegatów ma chyba z tego, co widziałem.
Wymyślimy coś. Jesteś cały?
Na razie tak. Muszę jakoś zajść go od tyłu.
Czekajcie, nie tak chciałem tu się wdrapać. No, wdrap tu się, Aiden.
Jebany Wilhelm Tell. Tak mnie podejść.
Kto jeszcze chce cię zabić, Hakon? Aitor?
A nie, tędy nie przejdę.
SPC?
Tędy nie przejdę, czekajcie.
Dawno się pogubiłem.
Myślałem, że tutaj doskoczę, ale muszę wejść najpierw na górę. Tak, on się już dawno pogubił. Tędy nie wejdę, to jest zamurowane. O! Aha!
Chuju. Co?
Dlaczego chronisz tego dupka?
Kto cię wysłał?
Święty Mikołaj! Po co się w to kurwa mieszasz?
Witam Lawan, dzień dobry. Miło mi cię widzieć.
Lepiej dobieraj sobie kumpli.
Dlaczego ścigasz Hakona? Chodzi o zabicie Lukasa?
Przekaż mu, że to jeszcze nie koniec.
Czekaj. Ej! Ej, czekaj, czekaj, czekaj! Hakon, żyjesz jeszcze?
Jeszcze mnie nie załatwili.
Hakon, wywinęła się. Ale jesteś bezpieczny. Na razie.
Ona? To była kobieta? Kurwa.
No, i raczej za tobą nie przepada. To coś osobistego.
Osobistego, co? To zwykle niewiele wyjaśnia. Ale wiem, kto to jest. Uważaj na nią, Aiden. Mało jest tu tak niebezpiecznych osób jak ona.
Zapamiętam. Teraz idę do Central Loop.
O, strzały.
Uważaj na Waltza, Aiden. W centrum pojawiło się mnóstwo renegatów, a on z nimi współpracuje. Szuka klucza, który masz.
Czas twoich rad się skończył. Sophie, będę potrzebował twojej pomocy w dotarciu do centrum. Gość, który miał mnie tam zaprowadzić, sprawy się skomplikowały.
Ludzie Aitora nadal walczą. Zabarykadowali się w tunelu. Nie mogę ci pomóc.
Co z naszą umową?
Spokojnie. Słuchaj, istnieje inna droga. Przy motelu Tango pod wzgórzami biegnie stary tunel. Kiedyś używali go przemytnicy. Stróżowie prawa nie wiedzą o jego istnieniu. Od lat jest zamknięty, ale jeśli uda ci się odpalić generatory, do centrum.
Central Loop.
I mówisz mi to dopiero teraz?
Wybacz, Aiden. Chcę ci pomóc, ale najpierw musiałam pomóc bazarowi. Powodzenia, pielgrzymie.
No rozumiem. Co my tutaj mamy? Stacja elektryczna Hanfield, jedna z wielu węglowych elektrowni w mieście, zmodernizowanych w 1999 roku przez metropolitalne przedsiębiorstwo energetyczne w ramach lokalnej inicjatywy programu Millennium. Możliwe, że wciąż dałoby się ją uruchomić, o ile znalazłby się ktoś, kto byłby w stanie odpowiednio połączyć przewody. Aktywność zablokowana. Tak, czyli Hanfield tutaj to jest miejsce, które będziemy, to jest tak samo jak tutaj mieliśmy wieżę ciśnień, tak samo tutaj będziemy mieli właśnie stację elektryczną w Hanfield. Ale aktywność jest zablokowana, czyli prawdopodobnie zadanie fabularne ponownie nas tutaj zaprowadzi, no bo nie wiem czemu by była ta aktywność zablokowana, gdyby to nie miało być zadanie fabularne. W związku z tym zobaczymy. Czas na Waltza. Według Hakona Waltz ukrył się gdzieś w starej fabryce aut. Nie mogłem się doczekać, żeby stawić sukinsynowi czoło. I dostaniemy łuk! W końcu dostaniemy łuk. Mój Boże, jak dobrze. Już nie mogłem się tego doczekać. Moi drodzy, Central Loop już tuż, tuż, ale jeszcze nie w tym materiale. Po pierwsze, chcę troszeczkę przeciągnąć ten moment, bo będzie to chwila wielka. A po drugie, nie wiem, jak długo będzie ta misja podróży do Central Loop trwać i po prostu nie chcę, żeby ten materiał wyszedł za długim, jak to miało w przypadku materiału poprzedniego fabularnego filmu. Dlatego w tym momencie ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnych materiałach z Dying Light 2. Cześć.